Dwie te same karty. Prawie te same. Jedna z nich ma 4 GB VRAMu, druga 8. Sprawdźmy różnicę. Polarisy, czyli układy GPU z rodziny RX 400, a następnie 500 są z nami od blisko 7 lat. W naszej pamięci szczególnie zapadły dwa modele, Radeon RX 570 i 580, które co prawda były odgrzewanymi kotletami, ale mimo wszystko prezentowały wyższą wydajność od swoich poprzedników przy atrakcyjnej wycenie. Jakby tego było mało, AMD na plac boju posłało dwie różne wersje RX-ów, bogatszą z 8GB VRAMem i słabszą dysponującą 4GB pamięcią GDDR5. Różnica nie tylko tyczyła się pojemności pamięci, ale też jej zegarów, bowiem rozwiązanie na 4GB Elpidach było ograniczone taktowaniem 1750 MHz. W kontekście zegarów GPU było sporo zamieszania, ponieważ producenci kart wydali masę wersji OC, również takich, które obejmowały fabrycznym overclockingiem słabszy z modeli. Słuchajcie zatem, do testów kupiłem dwie wersje Sapphire Nitro Plus i założę się, że były to dwie najpopularniejsze 580 dostępne na rynku, przynajmniej na rynku polskim. Teraz zaczynają się jednak schody, bo były one dostępne w różnych wersjach. Ta 8GB z końcówką 0.1 dysponuje podwyższonymi zegarami GPU do poziomu 1411 MHz, zaś model 4GB z końcówką 0.8, choć na rynku są też wersje szybsze, ma zegar ustawiony na poziomie 1340 MHz. Próbowałem to wyrównać, tak by nie było żadnych różnic pomiędzy wersjami na zegarze GPU. Niestety nie dane było mi uzyskać stabilny zegar na RX 580 4GB. On zatrzymał się w okolicach 1380 MHz, więc różnica będzie nieznaczna, ale jest na poziomie 31 MHz. Nie powinno to spowodować dużej różnicy w osiągach, w końcu jest to jakiś tam niewielki procent tylko ogólnych zegarów. Aczkolwiek chcę Wam o tym mówić, mówię o tym otwarcie, tak żeby nie było potem rozczarowania czy jakichś powodów do obaw, ewentualnie do kolejnych zapytań. Moi drodzy, mogę teraz ogłosić, że przechodzimy do testów, ale zanim do tego dojdzie, poznajcie jeszcze platformę testową, a także metodykę testową. Do dzieła. Detale w grach tak ustawiłem, by minimum FPS-owym dla RX 580 był poziom 40 klatek na sekundę. Nie zawsze jednak było to skuteczne. Moje testy rozpoczynają się dosyć niespodziewanie, bo od wycieku pamięci w benchmarku Koda. Szczególnie jego początek jest trudny dla 4GB wersji, która jak widać po telemetrii przenosi część danych do wolniejszego RAMu, co automatycznie prowadzi do obniżenia wydajności i wystąpienia mikroprzycięć. W dalszej części testu sytuacja wydaje się stabilizować, aczkolwiek mam wrażenie, że różnice pomiędzy kartami są większe niż miałoby to wynikać tylko z dysproporcji w zegarach pamięci GDDR5.
W normalnym trybie gry sieciowej DMZ nie spotkałem się z aż takimi przypadkami spadków klatek. Owszem, przycięcia zdarzały się nieco częściej niż w wersji 8GB, ale nie powiedziałbym, że było to częste i mocno utrudniające rozgrywkę. Co ciekawe, kod w 1080p na detalach zalecanych potrafi załadować blisko całą pamięć lepiej wyposażonego Radeona. Kolejną ciekawostkę stanowi wydajność z włączonym FSR w trybie jakość. Okazuje się, że wersja ze skromniejszym VRAMem wcale nie poprawia swoich wyników. Control na detalach wysokich bez stosowania multisamplingu jest kolejnym przykładem na to, że warto było w swoim czasie postawić na wersję z bogatszą pamięcią GDDR5. Spójrzcie tylko na wynik 0,2 percentyla, a potem raz jeszcze na wycinek rozgrywki na 4GB Radeonie. Nie da się ukryć, że spadki klatek są mocno widoczne. Cyberpunk przy ustawieniu wysokiej szczegółowości grafiki nie stanowi wyzwania dla skromniejszej wersji Radeona. Różnica między kartami to wynik innych zegarów pamięci GDDR5. To samo można rzec o Pladze. Wielu z Was podawało tę grę jako przykład wymagającego tytułu pod kątem VRAMu. Okazało się jednak, że diabeł nie taki straszny, jak go malują. Grając przez dłuższy czas na wersji 4GB nie doświadczyłem żadnych nieprzyjemności, a wydajność była całkiem niezła. Do nieprzyjemności wracamy w trzeciej odsłonie Hitmana, w której wydajność wersji 4GB jest zaskakująco niska. Kiedy ta oferuje 35 fps, bogatsza wersja zatrzymuje swój licznik na blisko 60 i to pomimo niekoniecznie wysokiej alokacji danych w pamięci. Jest to też kolejny przykład na to, że FSR nie jest lekiem na brakujący VRAM, bowiem jego włączenie nie zmienia obrazu sytuacji. Dziedzictwo Hogwartu nawet przy średniej szczegółowości detali potrafi zaskoczyć. Po pierwsze to wysoka różnica w klatkażu sięgająca blisko 12%, po drugie spadki klatek, których częściej doświadczymy na słabszej wersji Radeona, a o czym mówi nam m.in. telemetria programu KeyFrameX.
Ciekawy przykład stanowi za to Callisto Protocol. Opatrzyłbym go tytułem testerze Wyjdź poza swoje miejsce testowe. Owszem, na jego bazie można docenić pracę obu kart, ale co się dzieje z chwilą jego opuszczenia? Dramat 4GB wersji. Spadki w niektórych lokalizacjach nawiązują do tego, co widzieliśmy w kodzie. Oczywiście nic z tych rzeczy nie obserwujemy na karcie z większym zasobem GDDR5. Czy to oznacza, że słabsza wersja nie jest gotowa na Callisto? Nie do końca. Akurat tutaj włączenie FSR daje wymierne korzyści, nie tylko w postaci klatek, ale też sposobu na uniknięcie ich spadków. Wynik 4GB RX 580 w Doomie nie jest dziełem przypadku. Masa danych z VRAMu jest lokowana w pamięci DDR5, co automatycznie skutkuje dużo gorszymi wynikami. Świeżynka w postaci Ratchet & Clank nie działa źle na 4GB modelu, ale znów alokacja części danych w RAM-ie powoduje większy zjazd jego osiągów. Tym razem różnice między jedną a drugą kartą sięgają 22%. Jak się trzymacie 4-gigabajtowcy? Jest ciężko? No to będzie jeszcze ciężej. Resident Evil 4 łączy chyba wszystkie trudne przypadki 4-gigabajtowego Radeona. Niską wydajność, spadki klatek i stuttering. O dziwo, w poprawieniu wyników zanadto nie pomaga włączenie FSR czy obniżenie szczegółowości tekstur. Dalej jest po prostu źle, szczególnie pod kątem wydajności. The Last of Us i zapotrzebowanie na VRAM to nie jest pusty frazes. 4GB wersja Radka nie pozwala cieszyć się płynną grą i to przy zaledwie średnim poziomie detali. Inną kwestią jest to, że RX 580 w spotkaniu z tą grą wypada naprawdę blado, również w wersji 8GB. Co innego można powiedzieć o Diablo 4, gdzie 580 daje radę i to w obu wersjach, pomimo wysokiej alokacji danych w pamięci. Przed samym nagrywaniem tego materiału udałem się do Google'a w celu zapytania o wynik tej konfrontacji. Wyskoczyło mi kilka tematów z for dyskusyjnych, gdzie użytkownicy ich pytali się o to, która z kart będzie lepszym wyborem. Były to tematy z lat 2018, 2019, więc w momencie, kiedy faktycznie był duży popyt na te karty graficzne przed jeszcze wybuchem pandemii kryptowalut, tak bym to rzekł.
I co ciekawe, w tych tematach często odpowiedzi były jednoznaczne, że lepszym wyborem będzie wersja tańsza, 4 GB, ponieważ na dziś, czyli na rok 2018-2019, karty nie są w stanie wykorzystać takiej porcji pamięci. Zobaczcie, jak to wszystko się zmienia. Absolutnie ja nie twierdzę, że w tamtych latach polecałem coś innego, bo też byłem za tą opcją nieco oszczędniejszą. Natomiast dziś się okazuje, po w sumie zaledwie 4 latach, że ta wersja 4 GB znacząco odstaje od wersji 8 GB pod kątem wydajności, płynności rozgrywki, tego komfortu przede wszystkim gry, co było dobrze widoczne na przykład w Resident Evil 4, w innych przykładach w Control, w The Last of Us. No po prostu jest szereg gier, które na dzisiaj potrzebują pojemnej pamięci GDDR5, GDDR6 i innych oczywiście typów dostępnych na rynku. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że mówimy o karcie sprzed prawie 7 lat, wysłużonej, która jednak powinna udać się na spoczynek, ale jednak duża część osób ma dalej te karty i chciałaby zobaczyć, jak te karty radzą sobie w roku 2023 na bazie również nowych tytułów, które weszły na rynek w zeszłym roku, czy właśnie w tym. Ale zobaczcie, no ten RX 580 w wersji 8 GB dalej radzi sobie nieźle w grach komputerowych. Bez włączania FSR na ustawieniach średnich bądź wysokich w rozdzielczości Full HD jest to wynik w okolicach 45-50 klatek na sekundę. Po włączeniu FSR nawet okolice 60 FPS-ów, więc dalej są to karty, czy jest to karta, która zapewnia niezłą wydajność, ale na pewno dużo lepszą w wersji 8 GB, bo 4 GB ma spore problemy i niestety, ale w większości przypadków, żeby uzyskać w miarę komfortową grę, będziecie zmuszeni do zejścia z detali, z tej szczegółowości grafiki nawet do poziomu niskiej, co z pewnością nie będzie zadowalające dla większości osób. Także myślę, że dosyć ciekawy test pokazujący pewne zależności pomiędzy tymi kartami, pomiędzy kartami, które jednak zdobyły dużą popularność na rynku, pewnie też na rynku kryptowalut, ale dzisiaj mówimy o graczach, bo gracze są bardzo ważni w aspekcie porównania tych dwóch kart. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Kolejne testy, również te odnoszące się do przeszłości, są w drodze. Myślę, że powolutku, powolutku, ale będziemy trafiać do jeszcze starszych rozwiązań. Pa, pa, mówił Lipton.